Ten zapomniany przez wszystkich super samochód został stworzony, by rzucić wyzwanie Ferrari, ale jeden kluczowy błąd wymazał go z historii. W latach dziewięćdziesiątych świat super samochodów był zdominowany przez Ferrari, Porsche i Lamborghini, ale mały francuski producent Venturi nie chciał zostać w tyle. Wprowadził model Atlantic czterysta G T, samochód z centralnie umieszczonym silnikiem, zaprojektowany, by namieszać wśród konkurencji. Miał lekką ramę przestrzenną, zawieszenie inspirowane wyścigami i jeden z najlepiej brzmiących silników V sześć, jakie kiedykolwiek powstały. Ale to, co naprawdę wyróżniało ten samochód, to fakt, że był jedynym z pierwszych samochodów drogowych wyposażonych w hamulce węglowo-ceramiczne, na długo przed tym, zanim Ferrari zastosowało je w Enzo. Dlaczego więc ten samochód nie stał się legendą? Pomimo światowej klasy inżynierii, Venturi brakowało rozpoznawalności marki. W przeciwieństwie do Ferrari czy Porsche, firma nie miała globalnej sieci dealerskiej ani historii wyścigowych zwycięstw, które mogłyby napędzać sprzedaż. Na dodatek produkcja była koszmarem. Powstało tylko sto egzemplarzy, z czego zaledwie piętnaście dopuszczono do ruchu drogowego. Potem nadeszła fala kryzysu finansowego. Venturi zabrakło pieniędzy, co zmusiło firmę do zamknięcia działu supersamochodów i przejścia na wyścigi pojazdów elektrycznych. Dziś nieliczne pozostałe egzemplarze Atlantic czterysta G T są ukryte w prywatnych kolekcjach.